Czas na sto czterdziesty siódmy odcinek serialu La Promesa, Pałac Tajemnic. Nie dzieje się najlepiej w pałacu. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w sto czterdziestym siódmym odcinku La Promesa, Pałac Tajemnic, La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek sto czterdziesty siódmy w środę, dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzinie piętnastej pięć na T V P dwa. Co wydarzy się w sto czterdziestym siódmym odcinku La Promesa, Pałac Tajemnic. Petra uprzykrza życie Jany, która ma podziurki w nosie pracy z nią. Część służby cieszy się jednak z tego, że uczestniczy w obowiązkach. Mimo to wskutek podejrzeń, jakoby to ona podtruwała Pie, dochodzi do awantury. Maria próbuje dotrzeć do ukochanego, choć bez większych sukcesów. Temat ślubu okazuje się zapalnikiem wywołującym kłótnię, podczas której padną przykre słowa. Jimena czepia się siostry Manuela.